Amerykański dron wojskowy typu MQ-9 Reaper o wartości 56 milionów dolarów został wyekspediowany 14 marca z bazy NATO Sigonella na Sycylii. Leciał na Krym z wyłączonym transponderem. Rosjanie zablokowali go, po czym doprowadzili do zestrzelenia drona za pomocą myśliwca. Amerykanie twierdzą, że dron wykonywał rutynowe operacje w międzynarodowej przestrzeni powietrznej. Rosja początkowo twierdziła, że nie miała kontaktu z dronem, ale 2 dni potem Amerykanie opublikowali materiał filmowy, który wszystko potwierdził. Rosyjski Su-27 dwukrotnie podleciał do drona i oblał go paliwem. Podczas drugiej próby doszło do kontaktu obu maszyn. Jedna z łopat śmigła drona jest wyraźnie zakrzywiona i złamana w połowie. Prawdopodobnie dlatego dron utracił sterowność i spadł do Morza Czarnego. Zatem Rosjanie nie tylko celowo zrzucili paliwo na MQ-9, ale uderzyli w niego. Zarówno USA, jak i Rosja nie eskalują dalej tego incydentu.